O, hej, hej, hej. Zastanawiałem się ostatnio nad tym, czy rzeczywistość, albo właściwie czy wszechświat nie stworzył przez pomyłkę pomyłek. I no, jakby rzeczywistość lubi płatać figle i wiem, że to kolejny paradoks, ale nie, nie powiem wam, zostaliście porażką życiową. Natomiast jest pewna strona internetowa
wheniwasconceived.com,
by następnie wpisać datę swoich urodzin i sprawdzić potencjalną datę kopulacji waszych rodziców oraz film, jaki wtedy mogli oglądać. Pomyłki. Tak. Jest pewna strona internetowa z kolei kolejna, gdzie możesz wpisać swoją datę urodzenia i możesz znaleźć gwiazdę, która jest tyle samo odległa latami świetlnymi od Ziemi, co twój obecny wiek. Kiedy więc patrzysz na tę gwiazdę na nocnym niebie, widzisz światło, które pozostawia gwiazda w momencie twojego urodzenia. Zatem fotony, które zostawiła gwiazda, wyleciały w przestrzeń kosmiczną, kiedy twoje całe ciało składało się z jednej komórki. Ech, fotony. A może w końcu pomyłki? Ach, te piękne pomyłki. Litera K w języku angielskim jest niema. Dokładnie. Jest niema. Przez pomyłkę właśnie, bo oryginalne formy słów z literą K w starym angielskim są wymawiane z literą tą właśnie, czyli przez to, że się trudno te słowa wymawia, a czytane i pisane bywa mocniej zakorzenione niż sama wymowa, zaczęto wymawiać słowo tak, jak chciano, niezależnie od pisowni. Pisownia jest ciekawa, no bo skąd się wzięło nasze w ogóle U? Polski język został wzbogacony przez język łaciński, co za tym idzie, alfabet również uległ pewnej zmianie. Kiedyś mieliśmy długie i krótkie samogłoski. Długie samogłoski zapisywano podłużną kreską. Tak przynajmniej było do czasu, gdy samogłoski z kreską znikały, a długie o z czasem w wymowie zaczęło się przekształcać w u, bo komu się chciało mówić o, więc każdy wolał u. Więc w pisowni może długie samogłoski z kreską zniknęły, ale wymowa naszego u się zmieniła. Pisownia u stała się zatem reliktem tamtych czasów, który przetrwał do dziś. Pomyłki czy też nie, były katastrofy w pisowni i pewne zmiany w polityce, w działaniu politycznej zmiany. Jak na przykład Czarnobyl w 1986, które sprawią, że prawdziwy bezpieczny teren, na którym można byłoby się osiedlić w owym miejscu, będzie bezpieczny nie za 100 lat, czy 1000, czy 2000 lat.
Dopiero raczej w roku 22 tysięcznym. Ile zatem kosztują nas te wszystkie pomyłki? Ile świat musi wycierpieć, żeby dojrzeć? Dojrzewanie to także ciekawy proces. Wszystkie gwiazdy na nocnym niebie, jakie widzisz, i tą jedyną o ciekawej nazwie za dnia. To są gwiazdy wewnątrz tej galaktyki, w Drodze Mlecznej. I mamy ciekawy fakt, bo z Ziemi możemy dostrzec też kompletnie inną galaktykę. Cały jej rozmiar. Oczywiście mały, ale wciąż rozmiar. Galaktyka Andromedy jest oddalona od nas od Ziemi o jakieś 2,5 miliona lat świetlnych. Ach, dobra herbatka. Wiecie, ile to jest? Rok świetlny ma około 9,5 razy 10 do potęgi 15 metrów, czyli około 9,5 biliona kilometrów. Jeden rok świetlny. Andromeda widziana przez nas na niebie oddalona o 2,5 miliona lat świetlnych. Teraz możecie to nazwać szaleństwem lub fenomenem. Galaktyka Andromedy zawiera dwa razy tyle gwiazd co Droga Mleczna i zmierza w naszą stronę. Za 3,75 miliarda lat galaktyka ta zbliży się do nas tak blisko, że ludzie będą obserwować ją na niebie, jak na filmie science fiction. Czy to możemy uznać za wymysł i problem? Za porażkę? Za kolejne miliardy lat Andromeda zmiksuje się z Drogą Mleczną i stanie się jednością, w angielskim Milkdromeda. Brzmi bardzo fajnie. Po polsku przetłumaczylibyśmy to może na drogę andromleczną, mleczno-Andromeda. Zaproponujcie polską nazwę w komentarzu naszej Milkdromedy. Ale spokojnie, nie tracicie zbyt wiele. Widzicie, macie mnóstwo wydarzeń, które będą się dziać w następnych dekadach. Wystarczy, że trochę poczytacie i poznacie piękno odchylenia się Księżyca z osi i faktu, że zaćmienia nie będą tak powszechne, jak były do tej pory, a i tak nie były. Może cywilizacja ludzka upadnie, a może wejdzie na wyżyny. Żyjemy razem raczej w czasach, gdzie czynniki doprowadzające nas do wyniszczenia psychicznego są zwiększone przez tempo pracy ludzi, więc okej, zatem każde coś z pokoleń ziemskich traci, jak i zarówno zyskuje, jeżeli będziemy chcieli się dalej mnożyć. A skoro już mowa o stratach, to pomówmy o smutnej stracie liści u drzew. Gdy dni są krótsze, a chlorofil w liściach maleje, żółte i pomarańczowe karotenoidy, które zawsze są w liściach, przebijają się, kiedy zielono zanika. Kiedy właściwie zielony zanika. Czerwone i brązowe liście, gdy zima się zbliża, pozwalają energię zachować drzewo. Niektóre jednak coś innego. Zamiast poddać się, wydają dodatkową energię produkującą antocyjany, aby zmienić barwy liści na czerwień i brąz. I te barwy chronią liście przed obrażeniami od słońca, zanim wszystkie składniki odżywcze się skończą. I mogą być obroną przeciwko insektom szukającym pasożytniczego domu, więc drzewa się nie poddają, walczą póki mogą.
Nie poddają się. Patrzymy zatem na ich cykl stresu, ale im większą walkę podejmie drzewo, im więcej energii włoży w swą obronę, tym piękniejsze kolory będą na nim. Zatem naukowo najpiękniejsze, te najjaśniejsze kolory pochodzą z niepoddawania się zbyt łatwo czy szybko. Postscriptum moje brzmi: dziękuję za to tej planecie, że się tak łatwo nie poddała. Drogi widzu, za to, że żyjesz i za to, że umrzesz. Ale głównie za sam fakt, że istniejesz i że w ogóle istniałeś na tym świecie.